Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czym się pani zajmuje?
Zajmuję się domem, ogrodem, a w wolnych chwilach robótkami szydełkowymi.
Skąd się wzięło to zamiłowanie?
Kiedyś to nawet bym nie pomyślała, że mogę zrobić taką kolekcję. Uważałam, że takie rzeczy to nie dla mnie. Wszystko się wydarzyło pewnego dnia, kiedy będąc u koleżanki, zobaczyłam na stole piękną rozetę. Zapytałam, czy może ją sprzedać, bo miała ich dużo. A ona na to, że da mi schemat i sama zrobię. Więc zrobiłam tą rozetę pierwszą, a później to już poszło jedna po drugiej. I robię to nie dla przyjemności dziergania, tylko z chęci posiadania.
Jak dużo czasu pani poświęca swojemu hobby?
No na przykład tą firankę robiłam pół roku z przerwami. Taką filiżankę ze spodeczkiem 10 godzin. I chcę powiedzieć, że to jest bardzo żmudna praca.
A co by chciała pani przekazać naszym odbiorcom?
Jeżeli ktoś ma jakieś zainteresowania, jakieś zdolności, to powinien to kontynuować i rozwijać.
Dziękuję.
Dziękuję.